Cześć ludzie kochane. Długo myślę i nie wiem, jak to wszystko powiedzieć, bo dużo młodzieży na moim kanale. Więc tak, i tu chodzi o rzecz, y, żałoba po utracie współmałżonka. Tak będę mówił, mniej więcej jest tak. Umiera mąż, żona zostaje sama, albo odwrotnie. No i po jakimś okresie, po trzech miesiącach, facet czy kobieta kogoś z kimś się rozmawiają, facet z kobietą, kobieta z facetem, a w rodzinie zaraz takie ue, ten jeszcze w grobie ciepły leży, a ta już cię szlaja, albo on już za kiecką lata i takie trucie dupy. To, to was to nie dotyczy może, bo pewnie, tak mówię, jesteście młodzi, ale może ciocie, wujkowie, dziadkowie, babcie, to może nawet poradzicie im, że może, może jak chodzą na grób odwiedzić żonę czy męża, może też poznają wdówkę czy wdowca, niech wspólnie porozmawiają o czymkolwiek, niech mają jakiś temat, bo ludzie sami dostaną tak zwanego pierdolca. Ja nie jestem wdowcem, ale jestem sam. I to przecież, że mnie sąsiedzi nie odwiedzali, wolontariuszka, ja bym dostał pierdolca kompletnego. E. I ludzie tacy właśnie, e, wdowy czy wdo, wdowa czy wdowiec, właśnie oni też nie powinni być sami. Także nie ma reguły, czy to żałoba trwa pół roku, rok, dwa lata, trzy lata. Jeżeli ktoś na cmentarzu czy gdzieś spotka bratnią duszę, z którą może pogadać, niech pójdą na kawę, niech zjedzą wspólny obiad, powspominają jakieś tamte swoje sprawy rodzinne, czy nie tylko rodzinne przecież.
Ja też po, jakiś czas temu, ileś tam lat temu, e, przez króciutki okres poznałem wdowę. E, no i ta wdowa, jak ze mną rozmawiała, to ona bardzo dużo mówiła o swoim mężu, a jej wcale nic nie przeszkadzałem. Ja coś robię, ona mówi, mój Janek to robił inaczej. Ja coś robię, ona mówi, o, mój Janek robił tak samo. A, albo coś, coś dużo mówiła. Ale to była bardzo krótka znajomość i dobrze, że się bardzo szybko skończyła. To tyle, co chciałem wam powiedzieć, bo w ogóle chciałem coś powiedzieć. Trzymcie się. Do zobaczenia i do